Cześć! Tu raz, dwa, trzy pływamy. Często pytacie, jak się zapisać na zajęcia i jakie są właściwie możliwości. Więc przychodzimy do Was z krótkim wyjaśnieniem. Pracujemy 7 dni w tygodniu, w godzinach pracy pływalni, czyli zazwyczaj od 6 bądź 7 do 22. Prowadzimy w Warszawie zajęcia na pływalni przy ulicy Inflanckiej i przy ulicy Garbińskiego. W naszej szkole można zapisać się zarówno na zajęcia indywidualne, jak i grupowe. Pływać mogą u nas dorośli i dzieci. Nasze grupy są małe, do 6 osób. Więc nie ma żadnych ograniczeń wiekowych, każdy może się uczyć czy doskonalić swoje pływanie. Uczymy pływać, pomagamy poprawić technikę pływania, przygotowujemy do triatlonu. Techniką zajmujemy się, ponieważ ona może zwiększyć Twój komfort pływania. Dodatkowo ćwiczymy ciało, uczymy koordynacji i wyjaśniamy wszystko, co możecie zastanawiać. Zapisać się można przez stronę www raz, dwa, trzy pływamy i wejść w zakładkę basen zapisy. Tam znajdziecie grafik, możecie wybrać dogodną dla siebie datę i zapisać się. Można też zadzwonić do menadżera pod numer 511 444 123 i pytać o każdy szczegół, dobrać odpowiednią datę dla siebie, wszystko ustalić tak, jak potrzebujesz. Można też do nas napisać na mediach społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram czy TikTok. Tam też udzielamy bezpośrednio informacji odnośnie zapisu i serdecznie Was zapraszamy do followowania naszych social mediów, bo to jest kanał edukacyjny. Tłumaczymy, jak używać sprzętu pływackiego, jakie ćwiczenia warto wykonywać samodzielnie, co robić, żeby uczyć się efektywnie i jak poradzić sobie z konkretnymi elementami w każdym stylu. Chyba warto, co? Kliknij follow. Gdy już masz wybrany termin, miejsce zajęć i znasz swojego trenera, dostaniesz link do platformy Active Now na podanego maila. Active Now to miejsce, gdzie widzisz swoje zaplanowane zajęcia, możesz je tam odwoływać, zaznaczać informacje ważne dla Ciebie na zajęciach, na przykład czy chcesz, żeby Twój trener był z Tobą w wodzie podczas pierwszej lekcji. Jest to taka platforma, która służy komunikacji uczeń, trener, szkoła. Warto się z nią zapoznać z jeszcze jednego powodu, ponieważ służy też do kontrolowania rozliczeń. To tam zobaczysz, jaką kwotę powinieneś opłacić za kolejny miesiąc lekcji. Dzięki temu nic Ci nie umknie. Przed każdą lekcją Dostaniesz też powiadomienie SMS o terminie zajęć z przypomnieniem. Pamiętaj, że pierwsze zajęcia to poznanie się z trenerem. Może się okazać, że trafiłeś, trafiłaś na swoją bratnią duszę. A może się okazać, że osoba, z którą masz pierwsze zajęcia, to nie twoje flow. Wtedy należy zgłosić to do menadżera i znajdziemy osobę, która bardziej ci odpowiada. Wszyscy nasi trenerzy to profesjonaliści, ale różni ludzie z różnymi charakterami. I u nas możesz dopasować swojego trenera do swoich potrzeb. Po potwierdzeniu zapisu dostaniesz też numer kontaktowy do trenera, a także jego zdjęcie, żeby łatwiej ci go było rozpoznać na płycie basenu. Możesz też zadzwonić do swojego trenera i zapytać o jakieś nurtujące szczegóły dotyczące pierwszego spotkania. Dodatkowo każdy nasz podopieczny, czy to mały, czy duży, dostaje na początek drogi pływackiej od nas czepek. 1, 2, 3 pływamy, bo wtedy należysz do grona pływaków najlepszej szkoły pływania według plebiscytu branżowego Orły 2021 i 2022. I to już koniec pakietu informacji. Co na początku. Teraz to już raz, dwa, trzy i pływamy.